Tytmati! Tytmati! Tytmati, Tytmati, Tytmati! Dzisiaj chcę zapytać Martyna o chodzenie! Tytmati, Tytmati, Tytmati! Tytmati! Otwieraj, mokra babo z jeziora!
Mówiłem, nie mam, nie masz tu wejścia.
Otwieraj! Otwieraj!
Nie.
Tytmati!
Nie wpuszczę cię, idź sobie. Za wczorajsze nie wpuszczę cię.
No co za wczorajszy, Tytmati, no chodź!
Nie.
Tytmati, Tytmati, Tytmati! Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Dobra, nie, ja mam, mam to gdzieś. Mam to gdzieś, mam to gdzieś!
Czego?
Chcę zapytać Martynę o chodzenie.
Co?
Tak, chcę dzisiaj zapytać Martynę o chodzenie. Musisz mi pomóc, stary.
Nie, nie będę ci w niczym pomagać.
A nadal jesteś obrażony, naprawdę?
Nie będę ci w niczym pomagać, ja się pakuję stąd, ja stąd idę.
Nie, nie wyprowadzaj się, Tytmati! A mówiłeś, że nie lubisz różowego, a jakoś jesteś na łóżku różowym?
To jest fiolet, geniuszu.
Nie, to jest różowy.
Fiolet.
Różowy.
Fiolet.
Różowy.
Pokazać ci różowe?
Mokra baba z jeziora. Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lufer, to jest kolejny odcinek z Luferkolandii na naszym kanale. Witam wszystkich bardzo cieplutko, bardzo serdecznie, słuchajcie. Jeżeli chcecie, żebym dzisiaj zapytał Martynę o chodzenie, to zostawcie, słuchajcie, sześć tysięcy łapek w górę. Wy ostatnio rozwalacie system łapkowy, ciągle zostawiacie łapki, tyle kom- po tysiące komentarzy zostawiacie, więc teraz naciśnij łapkę w górę. Ja robię wam challenge, dzisiaj powiem tylko jeden raz o łapkach w górę. Tylko teraz powiem o łapkach w górę. Mówić nie będę, ale tam będą wychodziły wam wstawki i tak dalej się pojawiały, ale teraz, jeżeli zostawisz łapkę w górę, to znaczy, że jesteś najlepszym widzem i najlepszą widzką na świecie. Czekam trzy sekundy na sześć tysięcy łapek w górę, trzy, dwa, jeden. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie dołączyć do Luferkolandii, to subskrybujcie właśnie tutaj kanał. Tutaj o, tutaj o, właśnie tutaj. Zostaw dzwona, zostaw tam na dole. Właśnie nie mogę powiedzieć. I napiszcie komentarz. Lufer plus Martyna równa się wieczna, nieskończona miłość, to przypnęło serducho. Ja ci kręcę, ja ci kręcę, tu, tu, tu. Ej, słuchajcie, zanim e, zapytam Martynę o chodzenie, bo to będzie do, troszeczkę później, to ja najpierw pójdę do Martyny, żeby zapytać się, co musimy zrobić, żeby Tytmatiego troszeczkę udobruchać, żeby on nie był taki smutny. Więc e, muszę, ej, nie, chwila, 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 do Martyny to z kwiatkiem. Ja tutaj stąd nie będę brał, bo, bo tutaj jest tak ładnie i nie można zabierać kwiatków ze spawna. Jakiś kwiatek, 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 jest kwiatek, jest kwiatek, dobra, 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 dobra. Okej, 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 okej. Jaki ładny kotek, a to cześć kotek, Fifi, jaki słodziak, kochany. Proszę. A, ty nie lubisz pieczonego? Nie, to nie! Martyna, Martyna, Martyna! O, o, o. Czy to jest krowa, która jest czarno-biała? A nie, to koń! Hej, Martyna!
A, hej!
O! E, Tytmati, idź sobie, byłeś obrażony. Sio!
Idę sobie.
A on dalej obrażony?
Nie strzelaj do mnie.
Cześć, Martyna!
Hejka.
Mam coś dla ciebie.
A co takie?
Z okazji normalnego dnia, ja, dzień jak co dzień, mam do ciebie kwiatka.
O, dziękuję bardzo.
Cześć Martyna, przywitaj odcinek, dzień dobry.
Y, O, czekaj, bo o, hej wszystkim, hejka, hejka, hej, hejka, hej.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Martyna, musimy dowiedzieć się, jak Tytmatiego udobrychać, żeby on nie był y, smutny, no bo w, wczoraj, słuchajcie, jak sami wiecie, jak oglądaliście wczorajszy odcinek, no to Tytmati...
Jak to? Nie, postaw, postaw tu, postaw tu sadzonkę.
Proszę. No to Tytmati, słuchajcie, obraził się za to, że no Niestety odegraliśmy się na nim, tak troszeczkę, no to było niemiłe, ale, ale, ale trzeba było mu pokazać, że on nie może być taki niemiły dla Martyny.
Dziękuję bardzo.
Ale dzisiaj musimy go naprawdę przeprosić.
On z- nadal jest obrażony? Ile można?
No, nadal jest obrażony. Ja do niego idę, żeby go zapytać, czy mi pomoże w tym, żebym ciebie zapytał o... E, b, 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 zapytał ciebie...
E? Zapytała co? Zapytała co?
Zapytał ciebie o to, czy jak ci dzień mija.
A bardzo dobrze. A i dlaczego musisz a- o to pytać Tytmatiego? Właśnie to zrobiłeś. To było takie trudne?
Tak, ja mam problemy z komunikacją, wiesz?
Z odwagą też?
Z odwagą też, szczególnie przy takiej kobiecie jak ty.
Mhm. Okej, rozumiem.
Chyba to było zbyt simpowe. Jakub! Jakub!
Co się dzieje? Co?
Jakubie, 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 miałeś kiedyś dziewczynę?
Słucham, słucham, słucham. Nie wiem.
Nie wiesz, czy miałeś dziewczynę?
Nie miałem, nie miałem.
Nie miałeś nigdy dziewczyny?
Załóżmy, że nie miałem.
Ale ty, a jakbyś miał, to co byś, jakby, jak zapytałeś, jakbyś zapytał dziewczynę o chodzenie?
Powiedz, daj jej kwiatka. Nie wiem.
No dałem już jej kwiatka, no. Marciks, Marciks, Marciks.
To ja.
Miałeś kiedyś dziewczynę?
Eee, co to za pytanie?
No bo ten, bo ja dzisiaj chcę zapytać Martynę o chodzenie.
Co? Serio chcesz ją zapytać?
No, dla, dlatego mam takie pytanie. Jak miałaś kiedykolwiek dziewczynę, pytałaś o chodzenie?
No, o chodzenie pytałam, a co?
Dziewczynę? Co ja gadam? Chłopaka!
No, chłopaka, no, no, no.
No, no, no. Miałaś chłopaka?
No miałam.
To nie był Jakub?
Eee, to był Jakub, ale nie ten Jakub.
To był Jakub bez kitu, nie gadaj, że
U? U? U?
X D.
taki zbieg okoliczności, tak?
<laughs> No.
Naprawdę Jakub? Ale ja, ja.
No.
Miałem dziewczynę, o której nie wiem.
Nie no, tamten Jakub mutacji nie miał.
On też nie ma.
No on brzmi, jakby miał, dobra, nieważne.
<laughs> Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. On brzmi jakby przez nos mówił. A ja mam? Dobra, słuchaj. E, dzisiaj się spotykamy w południe. W południe dzisiaj się spotykamy z tobą, Jakub, z tobą, e, Marcix, żeby dowiedzieć się, jak e, zapytać Martynę o chodzenie.
Ej, a to na pewno jest dobry pomysł, żeby z Martyną, bo ona chyba z pi- pajkaczem chodzi, czy nie?
Nie chodzi z pajkaczem. Dobra, ja się teraz zapytam. Okej, to dzisiaj się widzimy w południe, dobra?
No dobra.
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 Martyna!
Tak, o, tak.
Słuchaj, pamiętasz Karolettę?
No tak.
Pamiętasz jej drugi domek? Tak, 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 tak.
Nie.
E, dobra, e, no to chodź zobaczysz.
Tak, tak, nie.
Chodź zobaczysz, ona robi to codziennie, słuchajcie.
Okej, okej, dobra.
Ona codziennie zmienia domek w Minecrafcie.
No to może i jakieś hobby czy coś. Jak lubi, to niech, niech zmienia.
Ale co dwa dni, chodź zobaczysz, chodź, chodź zobaczysz, ja ci pokażę. Pa, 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 pa. Ma nowy domek.
O kurde, jaki ładny!
Nowy domek. Przed sekundą miała taki ładny domek, a ona teraz go zmieniła.
No.
No co tu się dzieje? O, o, o.
I to chyba nawet jest w trakcie, bo to są bloki.
Ja cię kręcę.
Szalona.
Ale ona powinna zostawić sobie tam ten domek, bo on ładny strasznie.
Ale ten też nie jest brzydki.
Ale byś, by wygrała ten, by wygrała na punkty. Ja cię kręcę. Bez kitu. Ona ciągle zmienia domki, ale jaja. Ale ładny jest, ładny, ładny, ładny.
Piękny, piękny, piękny.
Ładny. Co to za tabliczka? Martyna, okej. Jak wracamy, musimy się zastanowić, jak możemy przeprosić Tytmatiego. Co Tytmati, staruch, który wisi piątkę Mojżeszowi, lubi?
Ehe. Aksoloty!
Akseloty? A jak zdobyć akselotla?
No, trzeba iść do kopalni. Tam w kopalni masz takie specjalne cave'y, które są takie, takie, takie z gliną i tam często one się respią.
Aha, one sobie po prostu tak pływają.
Znaczy chyba tam tylko się respią.
A jakbym rozmnożył, to mogę go włożyć do tego?
Wydaje mi się, że tak.
A, a tu trzeba mieć takie rybki... O, takie o! A nie, to jest kuket. To nie mogę yy, smażone.
Mm, raczej nie.
Kurde, belemole. A jak zdobyć takie? Ja widziałem gdzieś na, chyba na live Tytmatiego, on robił live'a i słuchajcie, on sobie po prostu tak płynął, widział i zabijał.
No ja tak robię. Tak, to działa.
O! Tam są, tam są, tam są, tam są, tam są. W łódce? What the fuck? A nie, dobra, wyszedł.
Ja nigdy nie rozmnażałam aksolotów, więc nie wiem, czy to w tak, tak działa.
Dobra. Nie, to tak działa, to tak działa. Właśnie trzeba mieć surowe te i to zatrybi. Mówię ci, mówię ci, mówię ci.
Okej.
Tylko...
Dobra, wierzę. Ja ci wierzę, ja ci wierzę.
Ej, mało rybek jest tutaj w tym stawie. O, tam są, dobra. Sąsiad!
Co się stało?
Słucham?
Nie chciałbyś mi zrobić takiego dzwonka? Z inną melodią? Jakąś...
Diamenty.
Co, ile diamentów chcesz za to?
Pół staka.
Pół staka!
Ile?
Pół staka!
Targujmy się.
Targuj się, targuj się.
Targujmy się.
Dobra, dwa diamenty.
Dwadzieścia.
Trzy diamenty.
Dziewiętnaście.
Cztery diamenty.
Osiemnaście.
Cztery i pół diamenta.
Siedemnaście.
Cztery i trzy czwarte.
Szesnaście.
Pięć.
Szesnaście i pół.
No to co zwiększasz?
No, targuję się.
Piętnaście i pół.
No co to ma być, kurde? Pięć i jedna piąta.
Dziesięć. Dziesięć. Dziesięć i koniec.
Dziesięć, dobra, dobra, dziesięć diamentów zrobisz bez kitu?
Ale co ci mam zrobić?
No taki dzwonek.
Tak jak u mnie?
No tylko żeby to nie było taki ty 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 ty, tylko jakaś inna melodia, na przykład ty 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 ty.
Ja to z poradnika robiłem na YouTubie.
No, a są inne melodie?
No, dużo jest.
Dobra, to weź zrób jakąś, tak zaskocz mnie.
Dzisiaj, teraz?
No jak, jak, a zdążyłbyś?
A nie mam notebloków i tego wszystkiego.
Kurde, belemole. Martyna, czy to na pewno jest dobry pomysł, żeby rozmnażać aksolotle? W sensie takim, e, czy on na pewno się, e, ten Tytmati... Nie wiem, czy to w ogóle wypada?
Pewien, że da się je rozmnożyć? Tak? W taki sposób?
Da się, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Aha, no tak.
No właśnie.
No halo! No jak się rozmnaża aksolotle?
Nie można ich rozmnożyć zwykłą, wyłowioną tropikalną rybą. Po nakarmieniu dwóch aksolotów pojawia się maks... No to trzeba tropikalną?
A to nie jest tropikalna?
Nie, to jest zwykła. Tropikalna jest taka pomarańczowa.
Jak? Co? Ej, zobaczmy w skrzynkach. Kurde, belemole, no nie wierzę. Nie no, tutaj na pewno nie mam. Tu, tutaj na sto procent, tutaj tysiąc pięćset.
I nie wiem, czy to nie musi być przypadkiem wiadro z tropikalną rybą. <laughs> Czekaj, przeczytam jeszcze raz.
Co? Czekaj, a,
Dorosłe aksoloty mogą być skuszone i nakarmione tylko wiadrem z jakąkolwiek tropikalną rybą. Nie można ich rozmnożyć zwykłą, wyłowioną tropikalną rybą.
a czekaj, a Raf Salmon to jest tropikalna czy nie tropikalna?
Nie, to będzie na, będziesz miał napisane, że tropical fish czy jakoś tak.
Serio?
No!
Co?
A czekaj, ja spróbuję to wyłowić.
Luferek, masz gościa przed drzwiami.
Czekaj. O, mam jakąś bucket of sala- salmon. Salmon.
To, to też nie jest tropikalna ryba.
Nie, sprawdź, czekaj, zobaczmy, bo ja mam...
<laughs> Okej, dobra, dobra.
Ja mam teorię, ja mam teorię.
Okej, dobra.
Rusków nie wpuszczamy.
To on ma dar dla ciebie jakiś.
No nie, kur...
O.
Mordo!
<laughs>
Ale to ty stoisz pod sceną!
To drugą G-Shocka. No to to chyba nie wyjdzie, wiesz?
No nie wierzę!
Co jeszcze Tytmati lubi?
Ma ktoś.
Psy! Tytmati lubi psy.
Ale no nie, jak mu pieska przyniesiemy, to, to, to jak? W sensie powie, nie możemy mu powiedzieć, no wiesz mordo, rozmnóż sobie psa, łap tutaj psa, tylko musielibyśmy go przynieść.
To weźmy go na wyprawę w poszukiwaniu psów.
No nie, trzeba dać mu prezent, bo wyprawa to nie jest prezent bezpośredni.
Mm. Mm, co można dać Tytmatiemu? Co Tytmati chciałby?
Ma, ma ktoś tropikalną rybę lub dwie?
O! O! Dostałam od Erdzia dar. On coś chce.
Jaki? Halo, Rusek, co chcesz?
No, dar miałem.
No nie wierzę!
Nie.
Wykrochmalaj z mojego drzewa! Mordo, gdzie, gdzie jest Erdzio? O!
Masz może tropikalną rybę pływającą w akwarium?
Y, Nie.
A masz kogo, kolegę, który ten?
Aha. A w wiaderku?
Chyba nie, ale chyba wiem, gdzie są.
<gasps> Gdzie są?
No tam jest daleko taki ocean. Mógłbym się przejść.
A to chodźmy, przejdziemy się z tobą.
Dobra, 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 robimy wyprawę.
Tak.
Okej.
Czy oby to działało, nie?
Dobra, robimy wyprawę po... Tak, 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 tak. Ale dobra, dobra, dobra. Ja potrzebuję w takim razie dwa wiaderka.
Tak, ja też mam jedno jak coś.
Masz? Dobra. Ja wezmę tylko sobie żarełko. Słuchajcie, kochani, napiszcie komentarz.
Żyje?
Tytmati, wybacz Martynie i Luferkowi. Przypnęła serce. W ogóle siema Erdzio, przywitaj odcinek.
Witam.
Erdzio, to słuchajcie, jest taki przystojniacha, że dobrze Martyna wyszła z serwera teraz, bo jak ona by weszła, słuchajcie, to Erdzio by ją podrywał. Erdzio, szukaj, szukaj,
No.
O, jak mo...
szukaj Erdzio.
<laughs>
Ej, i to jest, to jest zarąbiste, że ludzie mają humor, a nie o, od psa mnie obrażasz, tak?
Chciałam go bronić!
A tu właśnie Erdzio właśnie zarąbiście to ugrał, w sensie takim, że wiecie, że zaśmialiśmy się i tak dalej. Ja cię kręcę. O, chyba widzę, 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 widzę.
No to nie jest tropikalna!
Jak ją wydupcyć z wody, no?
To nie jest tropikalna ryba!
O! No właśnie jest! O to?
Nie, nie, tropikalne są kolorowe.
To nie jest tropikalna? No to jest kolorowe.
Nie, to jest szare. Dobra, ja sobie biorę łódkę, ja sobie płynę tam w tamtą stronę. Wy macie tu delfina.
Ej, delfina da się włożyć do wiaderka?
Nie.
Martyna, weź poczekaj. Jak go wyrzucić, no?
<laughs> Kogo?
O, wyszedł, dobra. Jezus Maria. Ja mam ostatnio jakiegoś pecha w tym Minecrafcie. Jak tam, słuchajcie, byliśmy w wyprawie po y, świnie i krowy. Był tam Natek.
Nie chcesz łódki może, Erdzio?
<laughs> Był tam Natek. To słuchajcie, nie mogłem rozwalić w ogóle trawy.
Spokojnie, dam radę.
Nie, ani razu nie mogłem rozwalić trawy.
No bo ty jesteś jakiś broken. Ja mam drugą warstwę skina u ciebie, bo u mnie nie.
Jestem broken. Masz?
Tak, <laughs> czekaj.
No masz, żartuję, no serio masz.
Dobra. Dobra, teraz ty płyń za Erdziem.
Owce terrorystki. Ej, ładnie tutaj.
No, tu jest ślicznie.
Tylko jest ten, ten biom kamienny, goddammit, jak ja nie lubię tego biomu.
Mhm.
No Erdzio, dawaj.
No pan nie chcesz łódki? A ja mam, ja ci Mogę zrobić, patrz, chodź, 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 chodź. Proszę. Ja bo tu w wodzie masz łódkę. <laughs> Dobra, to ja też będę płynąć.
Jezus.
A dobra, proszę.
Biedna Martyna.
Oj tam.
O, już myślałem, że nie weźmie craftingu.
Ja chciałam wziąć jeszcze. Dobra, płyniemy! Ahoj, wyprawo!
Płyniemy! A, to nie są kolorowe?
Nie.
Dobra.
One chyba koło dżungli by.
No, ciepłe wody, ciepłych wód potrzebuję.
Słuchajcie, on tak specjalnie mówi, ja też tak będę mówił. One chyba w oceanie były.
<laughs> Nie, mu to lepiej wychodzi.
No to powiedz, powiedz coś, Erdzio.
No.
No.
Młody postiro.
Rewelacyjna oferta w sklepach Euro! Tylko teraz! Telewizor Q L E D Samsung czterdzieści dwa cale za jedyne tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. MediaMarkt, nie dla idiotów. Słuchaj, troszeczkę nam ta wyprawa już mija. Erdzio, prowadź, no. What? Jak cię wystrzeliło, Martyna?
<laughs> Wystrzelona Martyna. Dobra. Już się zmęczyłeś?
Tak, bo już tyle, tyle czasu.
Nową kondychę masz.
No, super!
O nie!
Super!
Co mi się stało? Chwila, bo mi Minecrafta <laughs> wywaliło.
Ja już myślałem, że mama woła.
Nie ma problemu.
No, Erdzio schodzi z kompa. Matka, okej.
No, twój czas minął.
No, chłopie, gdzie są te ryby?
O, jest dżungla, chociaż jest dżungla.
O! To te? Nie. Ej, a można kałamarnicę wziąć do wiaderka?
Nie, to są zwykłe. Nie.
A świnie?
Widzisz, jaki to jest piękny biom?
No, tu jest akurat ładnie, tak kolorowo. <gasps> Pustynia!
Poczekaj, bo prze...
Ej, do...
To nie, pustynia, też myślałam, że to pustynia.
Tutaj już jest ocean taki.
O!
Tropikalny.
O! Mamy to!
Tutaj już jest pustynia taki.
Jest, tutaj są.
Rybki, widzisz, widzisz, widzisz?
Jest, tutaj są.
O, to są rybki tropikalne, zobacz.
O, dostałeś achievement, Tactical Fishing.
No i ty też dostaniesz.
Gdzie, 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 gdzie? Nie widzę.
No, no, no popływaj, zniszcz się, no.
O!
U, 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 u.
Rybka z ferajny, tak to ona? Jest! Tropical Fish.
Tak, tak.
Dobra, idziemy rozmnażać. Okej, okej. Ej, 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 one nie wylecą?
E, ty daj, nie, dobra, bierz dwa. Ty daj jednemu i drugiemu, musisz, wiesz, tak jakby najpierw jednemu, potem drugiemu, żebyś nie walnął się, że dasz dwa te, dla tego samego.
Dobra, o, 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 o!
O, o, tak, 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 tak. Mały. O, się!
Jest! A, jaki fajny! Ja myślałem, że będzie ten brązowy. Jezu, jak dobrze ten, ten, ten biało-różowy.
Łap go, łap go, łap go.
Już, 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 już. O, dobra, mam.
O!
Ej, jak go nazywamy? Jak go nazywamy?
Nie, mm, mm.
Jak się nazywa pies Tytmatego? Niko może go nazwiemy.
Okej, git.
Ni, git, git, git. A on będzie, na, na pewno będzie szczęśliwy?
Git. No myślę, że powinien być.
No ale to jest, to nie jest pies, to jest ten, to jest ryba.
No i to dajmy mu jeszcze, co może mu dać? Masz diamenty? A nie, on ma diamenty, po co mu diamenty? Czego brakuje Tytmatiemu w życiu?
Dziewczyny.
Dlaczego mnie tutaj przyprowadziliście?
No bo wiesz.
Jesteś dziewczyną.
No nie, no nie. Coś ty.
Masz oczy, włosy, nogi, ręce obie. Nie masz wąsów, nie masz ogona. Chociaż w sumie jakbym miała ogon, to może lepiej.
My Tytmaty chyba bez kitu albo wąsa.
Co wy planujecie?
Masz kota, a kot ma ogon. Hmm?
Jesteś wolna?
E, mam kota.
Ale jesteś ogólnie wolna? Status związku wolny?
E, no, niestety.
To możemy to zmienić, słuchaj.
A chcesz to z...
O Jezu, już się boję.
Nie, nie ma czego, nie ma. Słuchaj, jest taki jeden mega przystojny, zabawny, lubi zwierzęta, szczególnie psy i koty. Jest w ogóle mało...
Ma ogon!
Jest, ma super oczy, jest bardzo dobrym budowniczym, jeszcze na dodatek ma diamenty i, i umie kopać, i umie wszystko, i on ogarnia pluginy i wszystko tego typu rzeczy, jest ideałem.
Tak, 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 tak. Jest przeprzystojny.
Mm, I ma diamenty.
Już chyba wiem, o kim mówicie, chyba?
I to nie Pajkaczu.
A, to nie. R J jest wolny? Myślałam, że ma dziewczynę.
Jest bogaty?
Słuchaj, chcemy cię umówić z Tytmatim. No.
No co? Co w Tytmati jest złego? Tytmati jest super!
No god damn it!
Po co mnie tutaj przyprowadziliście?
Słuchaj, słyszeliśmy, że jesteś wolna.
I bardzo kogoś szukasz, potrzebujesz kogoś, wiesz, do miłości, przytulania, dawania róż i te sprawy. I diamentów.
No, może?
O, o, dobrze, dobrze. Słuchaj, poznaliśmy takiego super chłopaka na serwerze. Jest taki świetny chłopak, mega przystojny. Umie budować, kopać, ma diamenty.
Przystojny, jest mądry, jest, ma ogon.
Genialny jest po prostu mistrz, mua, mua, po prostu perfekto.
Tak, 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 jest perfekto. O, zakochasz się w nim od pierwszego...
Pierwszego rozkopanego bloka razu.
Tak.
A jak ma na imię?
A nie chcesz się najpierw z nim umówić?
Randka w ciemno czy coś.
Wolę wiedzieć, jak ma na imię.
A czym jest takie ważne?
No właśnie, no.
Tak, jest ważne.
Ale jakby miało na imię Bożydar, to byś się z nim nie umówiła?
Jak ma na imię?
Ty mówisz.
Nie, ty mówisz.
Ty mówisz.
Nie, ty mówisz.
Ma na imię Tytmati.
No, <laughs> dlaczego?
Ale są wredne baby z jeziora!
Nie jest taki zły.
No właśnie! Dobra, idziemy do niego.
Nie wiem, co jest takiego złego w Tytmati?
A teraz, dobra.
O, Tytmati.
Tytmati tam jest.
Yy, hmm. Może, czekaj, ja wezmę jakieś kwiatki.
Ej, czekaj, czekaj, on się zmienił.
No.
Dobra, mam jedzenie, mam to. Dobra, czas wyruszyć.
Słyszałaś? Ej, gdzie ty idziesz?
Aha.
To?
Mati!
To
What the fuck? Co ty się przebrałeś? Jakiś...
ja idę coś znaleźć.
Co idziesz znaleźć?
To.
Ech, znalazłem to.
O nie, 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 nie.
Idę znaleźć bibliotekę, która jest tam. A, a co was to obchodzi? Mieliście mnie gdzieś, ja sobie idę.
Nigdy nie mieliśmy cię gdzieś, Mati!
Nie, nie, nigdy w życiu, no stój! Stój!
Możesz we mnie nie
Stój, nie strzelaj w
Stój!
strzelać?
niego!
Stój!
Mati, stój, nie ruszaj się.
Nie idę.
No Mati, my nigdy ciebie nie mieliśmy gdzieś.
No, Tytmati, no! Przestań! Stój! Stój, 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 stój!
Jesteś super.
Straciliście moją fontannę, ja sobie sobie idę teraz.
Nie, przestań! To był żart!
No nie, to był żart!
To był żart, stary!
Mati, ona jest bardzo słodka.
Mamy dla ciebie prezent przeprosinowy.
Nie chcę żadnego prezentu.
Ale on ci się spodoba, stary.
Ej.
A po drugie to jest różowy.
Nie jest różowy.
To jest różowy.
No tamto też był różowy.
O, to jest różowy.
Nie, tamten był fioletowy.
Tytmatiś.
Mati, no to był żart.
Jestem zajęty czymś, do czegoś się szykuję.
Oj, zędy.
To co? Masz dziewczynę?
Nie w tym sensie.
Nie.
Czyli nadal jest szansa.
Nadal jest szansa. Mati, mamy do ciebie prezent i proszę, to do ciebie.
Axelot, jaki ładny, mogę zobaczyć?
Tak, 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 jak najbardziej.
Tak, możesz. Martyna w ogóle on taki cichutki jest teraz, co nie?
Może się uda.
Hmm, tu go nie, bo tu jest twój nieudany projekt.
Nieprawda, był udany, tylko serwer jest nieudany. Proszę, o.
O, małe.
Popatrz, malutki, żebyś mógł go wychować, jak chcesz.
Jak chcesz.
Nauczyć sztuczek i wszystkiego.
Nauczyć go budować, tak jak ty umiesz w ogóle.
Kopać, kopać tak super, jak ty umiesz.
To ja mam jeszcze trzy takie.
A.
Miło fest.
Staraliśmy się.
Ech, no dobra, możemy się pogodzić.
Jest! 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 Jest!
To przepraszam, muszę się najpierw przebrać, bo wy o czymś nie wiecie, a ja wiem o czymś, ale nie mogę wam powiedzieć.
Tytmati. O czym wiesz?
Okej, ja nie patrzę.
O czym wiesz? Halo, halo, pokaż się, pokaż się. O czym wiesz?
On się przybiera, czemu go podglądasz?
O, no, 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 o czym wiesz?
Nie wasza sprawa. Dowiecie się w swoim czasie.
O czym on wie?
Tajemnicę masz?
Masz tajemnicę przed nami, tak?
Tak.
Aha.
No i dobra, ja też przed wami mam tajemnicę.
Aha, masz jakąś tajemnicę przede mną?
Lufer też ma przed tobą tajemnicę.
Jaką mam tajemnicę przed Martyną?
Ja wiem,
Jaką?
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 że chcę cię poprosić,
Ej, zamknij łeb! Cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź!
Ale już mnie pytał, jak mi dzień minął.
ale nie o to chodzi.
No cicho bądź, cicho bądź, mokra babo z jeziora.
Hmm.
Nie masz jaj.
O co ci chodzi, Lufer?
Tytmati. O, nic mi nie chodzi.
Mhm.
Ale dzisiaj promieniejesz normalnie słońcem. Se, ale ja ci mówię dosłownie, ja, to nie jest komplement, tylko serio, serio.
Dzięki, bo jest...
Widzisz?
Ach,
Promieniejesz. Widzi, widzicie widzowie? Ona promienieje.
Ha?
No.
nie masz jaj.
Do czego nie masz jaj?
Ja nie mam jaj, tak? Tak, tak.
Tak.
Ja ci pokażę, że mam jaja. Ja już, już.
O!
Chodź, Tytmati, ci pokażę swoje jajka. Chodź, Tytmati, taki mądry. Kurczaki, nie zawiedźcie mnie, dajcie mi jajka. Ja nie mam jaj? Proszę bardzo, mam na cztery jaja.
A Jezu Chryste, nie o takie jaja mi chodziły.
Stary, o co ci chodzi? No, ja nie chcę jej pytać teraz w dzień, tylko trzeba to jakoś zaplanować romantycznie.
No, no to po, powiedz jej tak romantycznie, to ty powiesz jej za trzy lata.
Nigdy w życiu nie pytałem o chodzenie. Jak się pyta dziewczynę o chodzenie?
No po prostu jej się pytasz, podchodzisz do niej i mówisz jej prosto z mostu.
Co po prostu z mostu?
No prosto z mostu. Podchodzisz tak jak ja do tego, do ty, tego ula biorę takie nożyczki, to jest two, są twoje słowa i się jej po prostu pytasz, czy chcesz z nią chodzić.
Ale to ja nie będę jej ścinał włosów, stary.
Nie o to chodzi.
No to po co nożyczki?
To była metafora, a po drugie ktoś nas podsłuchuje.
E, pszczółka.
Pokazałeś mu już te swoje jajka, bo chcę przyjść.
<laughs> Pokazałem.
A o czym tam rozmawialiście? Bo w sumie to nie słuchałam.
E, o kwiatkach i o pszczółkach i o ścinaniu włosów.
O kwiatkach i o pszczółkach.
Tytmati mówi, że ładniej byś wyglądała w krótkich włosach. A ja powiedziałem, że to jest jej decyzja, więc czemu ty tak się rządzisz?
O,
A on powiedział, nie, Martyna musi mieć krótkie. A ja powiedziałem, nie stary, to jest jej wybór, że ma długie. O, jej ładnie w długich. A on się czepia, widzisz, czepia się ciebie, Martyna. Ale chwila, moment. My jesteśmy pogodzeni, więc w sumie Tytmati już nie jest na ciebie cięty.
o, dobry znak.
Tytmati, jesteś cięty na Martynę?
Nie.
O, ale miło. Dobra, marche marcheweczki.
Eee, eee, ten
Co?
Oj.
królik chyba ma déjà vu.
Co? What the fuck? Co tam robi królik? Dobra, pyk, pyk, pyk. Czemu tak mało marchewek się robi z tego? Co jest? A, bo one Muszą bardziej urosnąć, dobra.
Postać więcej.
Jednak jestem głupi. W sensie ja zawsze jestem głupi.
Nie, Luferek, nie jesteś głupi.
Prawda?
No, tak.
Prawda? Dziękuję. Dobra, chodźcie świnie.
Nie za co.
Słuchajcie, nie mam w ogóle żartu. To jest moje ostatnie jedzenie, jakie w życiu mam. Ostatnie. Zajęce, chodźcie, chodźcie, taś, taś, kici, kici. Czemu nie mogę ich rozmnażać? I co? One to wszystko zjadły? Co to ma być? What the fuck?
<laughs> Oskamowany.
To skamowały mnie.
O, króliczek patrzy na Tytmatiego, jak słodko.
O. Ale Tytmaty to jest taki Hagrid, który kurde ma, ma, ma ten, do zwierząt takie, wiesz.
Po prostu mam marchewkę.
Ale jak się słodko patrzył.
A.
Po drugiego uwolniłem, bo ktoś nie zamurował tutaj tego i tak wchodzą.
No Teo tego nie zamurował, bo nie zdążył. <laughs> Gdzie oni są? Mieliśmy się umówić na dwunastą i ich nie ma. O, idzie Marcik!
Muszę wyjść.
Marciks!
Witam.
O, Kojakub! Ej, możecie wejść, chodźcie, wchodźcie.
Chodzimy.
Powinieneś to zatkać.
Chodźcie, chodźcie. Dobra, dobra, na razie to jest ten. Nie widzieliście Martyny nigdzie? No Jakub, halo!
Kot mi wpadł do akwarium.
Chodź, Marcin, chodź.
Jezus, naprawdę? Zostaw tego kota.
Tak, się topi.
I tak się nie utopi.
Się topi.
A jednak się <laughs> topi.
On się topi.
Nie!
No co ty robisz? No nie! O nie!
O nie.
Kot mi się utopi.
O, już.
O nie, biedny Bożyder.
Co za wybredna matka, Boże. No kocie, do góry, do góry, hop.
O, jest.
Słuchajcie, dzisiaj idę do Martyny, zapytam ją o chodzenie. Zapy zapytam o ją o chodzenie.
Ono chodzi z tym kotem.
Dobra, nie czepiaj się. Jakubie, masz jakiś pomysł?
Mam, patrz, taki lodzik.
Co to jest? Lodzik, co?
Ja, tu zimno.
No i ją zamrozi.
Co? Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w Minecrafcie, ale fajny ten.
A tylko uważaj, bo zaraz się będzie bić.
Co mnie będzie bić? O! Serce, serce z kamienia!
Telepie się.
A wiesz, wiesz, kurde, masz trochę, masz jakieś skórzane buty?
Nie, nie mam. Ale słuchajcie, ja w ogóle jestem w szoku, że są, są takie rzeczy w Minecrafcie, że kot się kładzie na łóżku i tak, tak wiecie, tak mruczy i w ogóle.
Bo...
Ale dobra, słuchajcie, dzisiaj wieczorem pytam Martynę o chodzenie. Dobra. To jest finito, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Kochani, subujcie kanał, żebyście zostali wylosowani, żebyście byli w kolejnym odcinku i napiszcie komentarz do losowania. Nowa miłość w Minecraft to przypnę wam serducho. Taki komentarz do serduszkowania i do losowania, więc piszcie, piszcie, piszcie i dzisiaj pod odcinkiem będzie kolejnych pięciu widzów w komentarzu, którzy zostali wylosowani. Okej, dobra. Jak się mam zapytać? Bo Tytmaty powiedział, że mam wziąć nożyczki i powiedzieć yy, prosto z mostu. W sensie, że podchodzę i mówię prosto z mostu i ona powinna powiedzieć tak. I to znaczy, że chodzimy.
Dokładnie tak.
Ach, nie o to chodzi, że prosto z mostu, tylko masz po prostu szczerze ją się zapytać.
Okej, po prostu szczerze ciebie pytam.
Nie ją.
Tak.
Ale mam tak zadać pytanie?
No nie.
Po prostu podchodzisz do niej i się po prostu pytasz, czy, czy ty, no, czy ona chce być z tobą, o.
No jak mam, co mam powiedzieć?
I daj jej kwiatka.
Oj.
Albo śnieg, albo rewolucję.
Albo rybę.
Dobra, dajcie mi kwiatka jakiego.
To mięso.
Nie mięso, kwiatka.
Leży.
Dobra, idę po kwiatki, idę po kwiatki. Słuchajcie, ale te kwiatki są przereklamowane.
No to daj rybę.
Rybę?
No.
O, różowe, ona chyba lubi różowy.
Na górze miałeś tulipany, geniuszu.
Dobra, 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 już się nie czepiaj. Okej, czyli podchodzę do niej i mówię tak. Prosto z mostu, pytam ciebie szczerze i powinna odpowiedzieć tak.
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 Yy, mniej więcej.
Dobra, trzymajcie kciuki. Ja się nie zmieniam. Ja będę sobą, ja, ja wyglądam ok, tak?
To idź.
No, tak.
Dobra, trzymaj ty, Mati, powierzaj, powierzam ci szkło, bo nie ma miejsca.
O.
Trzymajcie kciuki, pa pa!
Naprawię, naprawię
Pa.
Powodzenia.
akwarium.
Pa pa! Dobra, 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 dobra. Słuchajcie, idę pytać Martynę, gdzie ona może być? Co? Słyszałem! Ktoś się tam śmieje ze mnie. Tam jest, tam jest, tam jest.
Lufer, co robisz? Widziałam cię.
Eee, sprzątam yy, trzcinę. Bambusy w sensie, bo myślałem, że...
Mhm. To jest do sprzątania w bambusach.
Yy, tak, yy, no.
Mhm.
Hej.
Co robisz tak późno w nocy?
Eee, a ty co robisz tak późno w nocy? Niebezpiecznie tutaj.
No widzę, siedziałam sobie przy ognisku.
Tak sama?
No to tak, czemu nie?
Mogę posiedzieć z tobą?
Oczywiście, chodź.
Okej.
Więc co ty robisz tak późno w nocy?
Eee, ta ławka jest w ogóle świe- w tym miejscu ta ławka jest świeżo malowana, wiesz? Więc ja tutaj sobie siądę.
Ech, nie ma problemu, nie musisz się tłumaczyć.
Słuchaj, Martyna, bo... No, ten... Um, znam ci już długo.
No nie aż tak długo, ale no.
Jej.
Co?
Powiedz jej to w końcu, bo ja to zrobię.
Idź stąd, idźcie stąd, bo spadniecie, kurde.
Do kogo mówisz?
No.
Ej, to o ciebie mówię, bo... Ale masz ładne oczy.
Mam iść?
Nie, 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 nie. Zostań, w sensie tu, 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 ten, ten.
Okej, okej, dobra, no.
Idźcie stąd.
Mów jej, że, że bo ja to zrobię.
Idź, idź stąd.
No nie strzelaj we mnie, ty.
Masz ładne oczy.
Dziękuję bardzo. A mhm.
I ten, słuchaj, no bo no znam cię długo już, kilka dni i
Trochę dłużej niż kilka dni, ale mhm.
ja cię kręcę, no fest mi się podobasz i chciałem ci to powiedzieć.
O. O.
Ja, ja ci przyniosę.
<laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę.
Powiedz jej to.
Idź stąd, gruba babo z jeziora. I tak. No nie, no wszyscy muszą mi przeszkadzać.
Przeszkadzać w czym?
E, w niczym! Gdzie jest ten drugi karakan?
Oj, uważaj! Za tobą był.
Gdzie?
Na górze, na górze.
Gdzie, gdzie? A tu.
O tu.
Idź stąd! No.
Dobrze strzelasz.
A, dziękuję. Całkowicie szczerze, mogę dobrze strze- strzelić strzał Amora? W sensie, co?
Ja piórkuję, no idiota. Zapytaj ją w końcu, zapowiedz jej, czy ona będzie twoją dziewczyną w końcu.
Dobra, okej, odważę się. Martyna, zostaniesz moją... moją dziewczyną?
Wow, Lufer, nie, nie spodziewałam się tego.
Ja przepraszam, że głupio mi strasznie, ale...
Nie, nie masz za co przepraszać, naprawdę. Jest...
What the fuck?
Co to jest?
What the fuck?
Luferek?
Co jest?
To co twoja mama robi na serwerze?
Moja mama gra w Minecrafta? Co jest? Mamy do pogadania, luferku?
Oj, chyba przeskrobałeś coś.
Moja mama gra w Minecrafta?
Twoja mama gra w Minecrafta?
Tak.
I to poważnie. Uuu.
Co?
Nie wiem, co zrobiłeś, ale radziłabym ci się bać!
Moja mama gra w Minecrafta. O, mam przypał.